No chyba dobrze gra, no to będą jajka. Dobra, Iwan!
<laughs> Idziemy na nich, paniaczku.
Idziemy, no nie, to nie ma co, stary. Ale obyśmy grali, w sensie obym ja, bo ty dobrze grasz, obym ja grał lepiej na tym Wingmanie.
Dobra. Nie no, spokojnie. Pamiętaj, że jest jeden side, więc jakby.
Więc jakby, nie wiem, idę środkiem.
Idziemy prawo, idziemy lewo, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc.
Mam tu jednego gagatka, nie wiem kto to.
Mam jednego.
Dobrze? Nie, <laughs> chciałem nożować już!
Dobra, gites!
Brawo, chciałem nożować już. <laughs> Ja pier...
<laughs>
Jakbym Karolka znożował w pierwszej rundzie, to byłby...
To byłoby źle, bardzo źle.
No. Do, dobrze, że to nie wyszło. Dobrze, żeś go zabił. Jestem ci wdzięczny, naprawdę.
Idą.
Ale dwa łby dostał!
Idę dookoła, idę dookoła, czekaj, czekaj, idę dookoła. O, nieważne. <laughs>
Ale głowy, Boże! Puzon to mnie będzie wyzywał. Tak, ej, on stary dostał dwa pyski z maka i pyska z uspa. <laughs> On tam już stary...
Teraz już będą mieli bronię.
No ale on tam mnie będzie stary disował. Dobra, puszują.
O!
Ło, oj, tutaj chyba jakiś aim.
O! Sorry, wallhacki się odpaliły. Kurde, nie wiem, gdzie on może być. On ma pakę, więc jakby trochę się obawiam.
Wszędzie.
Aha. O!
Co ty, Krystian? Krystian, co się dzieje?
Nie wiem, choć się domyślam.
Ten co? On tam jest. Gdzie on jest?
No właśnie, no właśnie.
Pewnie tam wlazł.
No. O kurna!
A, plecy, plecy. Tak czułem, mówię albo tu, albo tu, mówię.
Się schował.
Mówię, gdzieś musi być.
Dobra, ale Puzon zdech. Cały czas grał defensywnie.
Nie miałem paki niestety, bo się z nią wyłożyłeś.
No, w***łem się troszkę, no muszę się przyznać do tego, naprawdę. Dobra, z prawej idą.
Dobrze.
Patrz, jak on mnie będzie bał. On tak już mnie tam wyzywa.
Czekaj, czekaj. Chodź, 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 chodź ze mną, chodź ze mną. Sprawdź, czy możesz wejść po mnie na górę.
Nie, nie mogę, sprawdzaliśmy.
Tak?
Tak, bo tu jest już side. Dobra, już wiemy gdzie jest, wiemy gdzie jest. Widziałem! Brawo. Ej, ja może go obejdę, co?
Śmiało.
Weź się nie w... proszę.
Czekam.
No ja podchodzę już.
Ucieka. Dobrze!
I Jaki mi... Dlaczego ja tak nie...
<laughs> Nie mogłem trafić za nic.
<laughs> O H P cię pyta.
<laughs> Co?
Ile H P miałeś? Bo cię pyta.
Ja nie widzę tego, żeby coś do mnie pisał.
Jak nie widzisz? Ja mam H P, H P.
Nie, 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 nie widzę, żeby było coś napisane.
Może go zmutowałeś?
Czy oni siebie nawzajem trafili?
<laughs> Tak, chyba zrzucił w niego grenade'em lekko dostał. O, ale dostałem ryja.
Skąd, skąd? Czekaj, czekaj, czekaj.
Jest.
O Jezus, ale bym zwarzywił, nie chciałem mu pestkę jedną trafić w głowę, a nie, traf nie trafiłbym.
Brawo!
<laughs> Nie trafiłem.
<laughs> Ja pier...
<laughs> Karol miał takie...
<laughs>
A tak, ja mam ich zmutowanych, bo tego.
No, mówiłem.
Ja mam ich zmutowanych, jak gramy razem, no.
Bo ja mam na przykład ciebie i Puzona. A to Puzona mam, to on mógł coś pisać już.
No właśnie.
Ale lipa, kurna chata, on mnie tam pewnie już wyzywał. Dobra, jalla. Dwa plecy! Skurczysyn! On ma kałacha, będzie brał kałacha. O kurwa.
O kurde.
Ale on... Puzon dostał troszkę ode mnie. Nie wiem ile. To on po kałacha wrócił, ja myślę. A nie! O! A on dostał osiemdziesiąt dwa w trzech aż.
osiemnaście dostał, no.
Dziadyga.
<laughs>
Ej, stary, ale to jest pogrom.
Jakoś się udało.
Ale to jest pogrom. Na razie.
Chodź teraz prawo, chodź teraz prawo, skoro tego. Rzuć najdy jakieś na tego, na lewo. I chodźmy na, rzuć, rzuć tutaj na ten domek coś, a ja pójdziemy w drugą.
No. Ja idę dołem. Nic nie widziałem.
Dół coś?
Góra! Kurna, Krzychu! Był tu... Lewa, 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 góra! Był.
Nie, on uciekł stąd.
Aha, uciekł. Ale... Dobra.
Mam pięćdziesiąt coś sekund, mam pakę tam.
Ty możesz go obejść. Nie, nie możesz go obejść jeszcze.
Mogę wiele rzeczy zrobić. Za mną jest.
No, próbował nas ograć. W sensie ciebie bardziej, bo mnie pali jak dziecko. O kurwa.
O Boże!
Ale unlucky.
Myślałem, myślałem, że już bliżej podszedł. Myślałem, że już bliżej podszedł.
No.
Kurde, cwaniak.
Patrz, jeszcze ci ten graffiti ciupnął.
No, ja myślałem, że on już bliżej podszedł.
Ja.
Ale wiedziałem, że idzie stamtąd i miałem takie, gdzie ja mam się schować?
A patrz, jakiego ma ładnego kałacha na plecach.
Mówię, jak pójdę tam do tego betonu, nie? Mówię, to może od góry mnie widzieć.
No.
Mówię, kurde, mówię, to jest tego.
Hm.
To biednie, biednie.
Kurna, Krzychu.
<laughs> O co chodzi?
<laughs> Nie wiem, ale ja dam im turit. Dobra, idę digla, idę digla.
O, Mati mnie zabił instant. To raczej nie będzie Karola, ale z lewej już może ci Puzon skracać, bo on wiesz jak gra.
Wiem, wiem.
Miał Famasa, mógł pójść po moją akę. Ja tu zdechłem po lewej. O. O.
Kurwa mać, ale się sprzedałem jak świnia.
Ale to był Karol, bo Mati ma drugiego skina.
Wiem, wiem.
Więc muszą raczej tam we dwójkę siedzieć. Możesz próbować tym oknem tam na górze, nie? Okno życia!
<laughs> Yeah, boy.
O, dobrze!
Wiedziałem, wiedziałem, że tu będzie.
No Mati zawsze obchodzi. Zawsze próbuje obchodzić. Górą sprawdzasz czy nie? Dołem od razu mówisz?
Hmm.
Karol raczej będzie tam w tym dole siedział, no tam po prawej tak stawiam. To ja zdechłem. Dobrze!
I mój!
Mówiłem!
To jest!
Mati!
Dobra, ej, jeszcze Puzon nic nie pisze.
<laughs>
W sensie może pisał, ale ja nie widziałem, no ale...
Jeszcze nic nie piszę. Dobra, teraz obrona będzie ciekawe.
No, to będzie ciężej, uważam, tak mi się wydaje.
Będzie ciężej, będzie ciężej. Będą lecieć jak zapajdańcy, no.
Ta, Puzon to będzie leciał jak świnia ostatnio.
Wiem.
<laughs> Wiem.
Stawiam, że też będą biec tam na prawo, bo jest bliżej.
No,
Ale musimy jakoś się tak ustawić, żeby wiesz, nie? Idą.
u mnie? Nie, nie u mnie. U ciebie. Dobra, idę, idę. Dead. O kurwa!
Dobra?
Ale instant.
Dobrze!
<laughs> Ale buły, stary! <laughs>
Ładnie, ładnie!
Jakie buły, ale to były stary. Dobra, będą, oni mnie już tam pewnie wyzywają jak świnie ostatnią.
Dobrze. Istnieje taka szansa. Idzie coś?
Jest tu, no. Brawo.
Jest na górze. Był tam, był tam.
Jest. O k***a, Krzychu.
Flesza do nas walnąłeś.
Wiem.
On jeszcze na górę może być.
Nie, chyba nie ma. Ja myślę, że może fejkować obchodzenie. Że niby obchodzi, będzie czekał długo, a ten... Okna ci nie będę patrzył.
Jest, jest.
Tak myślałem. Myśl, tak myślałem, że to zrobi.
Przeszedł po smoku, no.
On myślał, że mnie za smokiem zaskoczy, poszedł smoka zaskoczy, debil pany.
<laughs> Nie dało rady.
Nie ma opcji, ale stary, to jest miazga.
Teraz już będą mieli brońki.
No i co? A my mamy M P dziewięć.
Chodźmy, chodźmy i od razu granat na prawo. Granat od razu na prawo, tam na to ich wyjście.
Od razu? Dobra, dobra, dawaj.
No to wy trzy, dwa, jeden.
Aj, chyba nie, że zabiliśmy.
O, są obydwoje tam. Masz jakiegoś nejda?
Nie.
Rzuć smoka. A! Drugie jest za skrzynką po lewej, Mati. Masz mało, masz mało.
Kurna, Krzychu!
Mm. Nejdów używaj! Jak wiesz, że tam są...
Ale ja wyrzuciłem na początku rundy!
Miałeś smoka! Smoka miałeś!
Ale ja nie używam takich bzdur.
No to po co go kupujesz?
Nie wiem, tak żeby był na wszelki wypadek.
Dobra, jak się bawimy, to ja A W P kupuję.
O kurna, Krzychu. Ale remis już mamy, stary.
Ja patrzę prawo tam.
Jest dobrze. Brawo! Ohoho! Ale giereczka!
Zrobione. Zrobione. Bardzo ładnie.
No, mamy to.
Wygranko! Zmiana strat.
Już wracam do żywych.
Oni już lecą, second midem.
Kurwa. Jestem spóźniony, dobra, Dead Krysa. Nie wiem, gdzie jest drugi.
Chyba nie mo mogłem go zanurzować, stary, nie!
Cześć ty, ale stary, ja to samo chciałem zrobić w tamtej gierce w pierwszej rundzie. Też już z nożem leciałem do Karola.
Ja.
<laughs>
No nie, najgorzej.
Ej, dobra, ja robię to co ty, bo mnie zaskoczyłeś z tą nową wtedy.
A to nowa była super, no.
No, zajebista była. Teraz ja ich tak łapię na wykroku. Nie, dostałem pyska z Digla! Góra był.
What? No, też kupił nowe!
Skurwysyn! Nie, on zabrał mi nowe!
No, to jeszcze gorzej.
Bo on z Digla mi w łeb zajebał.
Nie, no nieźle, ale żeś mi bo na minę.
Ja pierniczę. Przepraszam, nie chciałem.
sto w jednym.
Nie chcia...
Co ja i jeszcze mu wylosuję ta nowa, mu wylosuję tą nowę, dobrze.
<laughs>
Mi losuje po trzydzieści w głowę, co ja?
Mi też często, no. Dobra, mam flesza. O, ale dostałem nade'a perfekcyjnego. Od Krystiana, tylko on rzuca.
A, leżą.
Brawo!
Lepuj.
Dobra, zdefuzuj sobie.
Czekaj, czekaj, nie, defuzuj, ja go idę teabagować.
Oddaję ci. Dobra, czyli takie lekkie oplutet. Ale mi stary k***a, Krycha... Ej, Krycha potrafi te nejdy rzucać. On mi nejda centralnie w nogi rzucił.
<laughs> Ja go teabaguję.
Syn. <laughs> <laughs> Ja...
Ale dobra, teraz się z tej harduję, to się
<laughs> No, no, on teraz będzie stary.
sto procent.
Spoce... On nawet się odzywać już nie będzie, stary.
No, <laughs> zepsuliśmy odcinek.
A on ma najmniejszy ping!
No, zero pinguan.
Dobra, Krystian, to jest Krystian. Nie, Karol.
O, K K P dziewięćdziesiąt, P dziewięćdziesiąt X D. Nie, no to za śmieć. Idzie, sześć.
Wiem. Nie ma! Nie ma! Przecież on miał tego. Ej, Krystian coś pisze?
<laughs> Ja, ja mu piszę.
No wiem, a ja mam go zmutowanego. Dobra, to ja chcę. Co?
<laughs> Mam go zmutowanego.
No mam go zmutowanego, bo nie mogę teraz jakoś, nie wiem.
Dobrze. Nie mogę go słuchać. Plus jeden.
<laughs> Nie wiem, ja tu nie widzę nikogo. Dobra.
Nie wiem, no ja jestem... O.
Ronaldinho pik zaraz poleci. Ja pierdolę! Dobra. Widzisz, bo to był fake, że niby siebie jaram i te sprawy, rozumiesz?
No, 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 że się jaram. Dobra, co masz? Co masz pieniądz? Jaki... Ej, ty masz dużo pieniędzy, daj mi pieniądz coś.
Ja, ja mam... Trzymaj, ale ja ci oddam to, stary. Ja mam M cztery A cztery.
A, no dobra, bardzo mi miło.
Ja ci ufam, stary.
No to nie ufaj mi lepiej.
<laughs> Nie, ja nadal ci ufam, stary.
Nie, dzisiaj nie ma formy, nie ma formy, ale to nic.
No ostatnio właśnie coś ten, z Krystianem się rolami zamieniliście.
Dobra, ale...
On na W P poszedł?
Ale to jest ta.
Dobra, nie wiem kto tu wbiegł, ktoś tu wbiegł.
Ta jeden jest tam.
O kurwa.
Lecę.
Kurwa, jaki push, to Karol, ja p***dolę.
Ja nie wiem, gdzie jest drugi. On gdzieś był tam u mnie, co nie? Był u mnie.
No, mógł zrotować.
Teraz go nie ma.
Ja mam pakę.
Nie widzę. To jak masz pakiet.
Jest u mnie.
Jest? Stepuję, no.
Ja próbuję go wyłapać, zobaczyć.
U mnie biegnie.
Jest u ciebie?
Ta.
O kurwa! Dobra. Brawo!
Ej, teabaguję go. Zabieram mu W P. Wiesz jaka A, <laughs> zabrałem mu W P.
Bierzesz mu A W P? Dobra, ja mam kałacha. <laughs>
<laughs>
Ja dole. Ej stary, ja nie wiem co się ze mną dzieje, ale chyba the day today.
Nie wiem, czy trafiłem.
Bany, trafiłeś.
Trafiłem?
Ta, ale ich jest dwóch tam chyba, nie? Ej, mamy pakę tu. Słyszałem, on tam gdzieś skoczył. Weź, yy, uważaj drugą swoją. Mamy tu pakę.
Drugą stronę, dobra.
Ta.
Ja holduję drugą.
Ja wchodzę na plecy.
A, chciałem go. No scope'em.
Czekaj.
It was at this moment he knew. He fucked up.
<laughs> A, przepraszam, że cię nie uratowałem, ale kurwa, musiałem, musiałem.
Dobrze! Nieważne, nieważne, stary, warto było, warto było.
Ja pierdolę. A myślałem, że przeżyjesz.
Ale żeś go teraz wbił.
Ja pierdolę. Ej, on mnie będzie wyzywać, jak będę z nim grać gierkę.
No, raczej tak.
<laughs> No raczej tak.
O, już.
Pierdolę.
Dobra, to było szybkie. Fantastero.
<laughs> Ja pierdolę.
A co, Krycha stracił całego skilla nagle?
Amazing. Nie wiem, po prostu to ja go kierowałem. <laughs>
No to widać.
Ja pierdolę.
S.
Dobra, ale on teraz, bo on będzie grenadami rzucać jak pojebany.
No on zna te grenady wszędzie, nie wiem co.
No stary, on wchodzi na mapy i on potrafi już wszystkie <laughs> granaty na niej.
<laughs> No idź lewo, ja idę prawo.
No ja, ale ja będę tu tylko zerkał, tak holdował. Patrz i już. A nie, to ten wabiczek. Dobra, oni holdują mnie, słyszę.
Nie jest jeden.
Dead. Jest drugi w tym samym miejscu!
Aj, słyszą mnie, słyszą mnie, słyszą mnie. Usłyszą mnie, jak spadłem.
Dobra, pikować? Ronaldinho pik. Dobra!
Uuuu.
Dobra, podoba mi się ten usp.
Kill confirmed?
Ja dole, co ja robię, stary? Ale dobrze, że to się nagrywa, bo ja bym sam nie wierzył.
Ładnie, ładnie, ładnie. <laughs> To internet wleci.
<laughs> Ja pierdolę.
Kanał Iwanka w opisie.
Masz pakę, oni mi rzucają granaty, Krystian oczywiście. pięćdziesiąt granatów poszło.
Ended.
Dobra, drugi dead, ale winner!
Dobra!
Mamy winka!
dziewięć jeden, no szybciutko, szybciutko.
No, coś tam, coś tam poszło szybciutko.
Zobaczymy, co powiedzą nasi oponenci.
No, ciekawe właśnie.
No i tak to się robi, szybciutko.
Tak to się robi.
Ja mam dość, nie? Ja mam dość.
Ale mi się dzi- dziko strzela dzisiaj, stary, ja naprawdę.
Ja na rozgrzewce, ja dałem takiego tapa Gilatisowi, mówię, mapa życia, mapa życia.
Normalnie dobrze. No.
Ja zrobiłem sześć fragów, chłopie, na dwudziestu rundach.
<laughs>
Ja nie wiem, gdzie tu się obracać. Dobra, czekaj, czekaj, konto ma.
Pa, i patrz, i to jest ten mecz, w którym już nie będzie wychodzić.
No to ze mną, no fajnie, dzięki. Patrz, patrz plecy. Siedzi na taczce.
Dobra, oni musieli zawrócić gdzieś. O? A nie, to ty.
To ja. Jakiś mind game tu jest grany, nie?
Kurwa mać, wiedziałem, że ja pis zaraz dostanę!
Cio, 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 cio.
Okno będzie, myślę.
No kurwa! Musi sprawdzić.
<laughs> Wiedział, wiedział.
Ja mam dość na dzisiaj, nie? Mam dość.
Ja, no, ale są, są tak, no Krystian dobrze mówi, ja normalnie jak gram wingmany normalnie, to nic mi nie siada, kompletnie.
Ewidentnie mam dość.
A gramy jakieś gierki inside'owe i jest k***a, ja nagle wszystko strzelam.
Ja dojeżdżam tę taczkę. Ale
Ja pierniczę.
robię plecy tu.
Dobra, dead.
Czekaj, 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 bo robię plecy.
Dobrze! Zajebiście, to był fake, ja go fejkowałem.
Jest kontra, jest bardzo dobrze.
Jest dobrze, jest jeden jeden.
Dobra, czekajmy teraz, bo
O, trzeba ich wyłapać po kolei.
ja tam palę tę taczkę.
Ja myślę, że oni teraz tu wyjdą, tylko Krystian nade'ami gra zawsze. Dużo nade'ów rzuca.
Zeskoczyli jeden, zeskoczył.
To. Dead.
Jest na górze. Na, na daszku. No dojedź, nie wiem.
O kurna! Nie był już na daszku. Zesrałem się. Nice try.
Ja pierdolę.
Ja zesrałem się, bo mi przez pysk wyskoczył.
To jest grane. Ej, ej, nie można pisać, nie?
Można.
Ja nie mogę pisać. Dlaczego?
Pod Y, nie, nie możesz?
Znaczy wyskakuje mi, żeby pisać, a nie mogę pisać.
Aha.
Jest, dojechał. No popatrz, on wbiegł mi.
Dobra, wejdę mu od okna, może, może to go zaskoczy.
Mogłeś sobie rozbić, najdę, nie?
Dobra, on coś kombinuje. Dobra, spróbuję pierwszy.
Uff.
Jaj.
Dobra! Ja pie...
Nie wiara.
Że on mnie tam nie trafił ostatni raz, bo to ostatni strzał i byłoby po mnie. Ja pierdzielę.
Mm.
I dzisiaj naprawdę to jest ten dzień. A zawsze mam nie ten dzień.
Dobra, ja ci tylko te granaty dorzucam na razie, bo dziś to jest egzekucja na samym sobie.
<laughs> No to stary mi widzowie piszą, jak ja mogę mieć skrzyżowane kałachy, jak ja tak postrzelam. Dobra.
Jadą od lewej, już jadą ich.
Jeden u mnie, dead.
Ja już przeskakuję.
O, dobra, dostałem w pysk tapa.
Ej, ja nie, dobra.
Oh.
C S Max Volume, bo ja nic nie słyszę, nie? Może te plecy by dojechać.
Hmm. Ja już nie mam pojęcia, co to się dojeżdża.
Plecy, śpi.
Brawo! No i ten plan wystarczył.
Co, co, i co z tego? No co z tego, jak zaraz dostanę tapa przez całą mapę, no i koniec zabawy, nie?
Najgorsze jest to, że Krystianowi ostatnio idzie, a Mati po prostu jest dobry w strzelanki i to jest najgorsze w sumie.
Hmm. Jak ostatnio mój idzie? Krystian też dobrze grał.
No ale ostatnio zaczął tak normalnie, zawsze Puzon go kierował, a ostatnio to Mati nic nawet strzelać nie musi.
Jakieś flesze dają. Dobra, jest jeden tylko był. Może plecy robić.
Nie wiem, co on chciał zrobić właściwie. Jezus Maria, ale wylew!
No.
Kurna. Dobra, Jezus Maria.
Nice.
Ja pierdzielę.
Dobra, kurde, nie widziałem twojego sukcesu, najmocniej przepraszam.
Nie, no dobrze, na spokojnie.
To nie świadczy o mnie jako dobrym teammate'cie.
<laughs> Nie, jest git.
Dobra, palę tam.
A skampię się. Nie będę się.
Był tam, był tam. Dojeżdża! No oczywiście mnie dojeżdża, nie? Jeszcze jeden chyba.
Ile tam? Jeszcze jeden jest? Nejda u mnie rzucił.
Czyli tam jest dwóch.
Może ci na okno wejść, bo ja nie okna nie patrzę. Dobra, nice!
Dobra.
Ja pierdzielę, czy ja wszystkie gierki wygram?
A, pismo z urzędu dostaję i chopie się strzela od razu.
<laughs> No i to jest na, napęd. Ja pierdzielę. Teraz będą łatwiej chyba mieli, to mi się wydaje.
W ogóle z, z Glockiem lepiej na bliskiej odległości to trzeba dojeżdżać tutaj.
To, że ósma, to, że raz w łeb trafi, jest pograne.
Dawaj, lecimy. Normalnie wjazd robimy. Normalnie wjazd.
Szybki? Dobra.
Tak. Za B S M?
O, mówiłem, k***a, ja pierdo.
O. O.
Dobrze. Plecy ci robię, no.
Tam paka leży, nie?
No, no, no.
Jeszcze ktoś do mnie dzwoni, nie uwierzysz, nie? Pa. Tak, słucham? Halo? No dobra, do widzenia. Nie mam czasu, gram klanówkę.
<laughs> O. Brawo! Ej! Nice!
Mówię, tylko dostajesz powiadomienia z urzędu i od razu się zaczyna dziać.
<laughs> Bo wtedy adrenalinka, stresik i jest zajebiście.
Tak, chciałbym mieć teraz powa y, tego, Puzona.
<laughs> O, ale powiem ci, on jest nadzwyczaj spokojny dzisiaj. Normalnie by Dary się wyzywał.
Nie.
Tak, z tobą nie był?
Taki dzień może. No coś tam było. Jakiś Nate?
No właśnie, dobra.
A to poszło tu blisko.
O kurna.
Ja pierdzielę. Dobra, patrzę plecy na razie. Są plecy. Dobra, smokuję B S A.
Ja pierdzielę, dobra.
Nice. I ostatni jest daleko, na daleko. Plantuj, plantuj.
No, plantuję. A, k***a, site tu jest.
Plantuj, plantuj. Jest okno?
Mam. Tak, tak, okno był, no.
Plecy clear, raczej okno.
Ja stoję pod oknem.
Może jeszcze jakiś dziki obieg robi. Plecy czy...
No, on może zrobić obieg jeszcze, nie?
To patrzę plecy. Tak jest, plecy.
Patrz, zrobił obieg.
No i zrobił! Jeszcze mnie trafił, nie? Defuję. Nice.
Ha! Maciarz! Za długo to robił.
Ej, normalnie nie mogę pisać, coś się bało, że Y wyskakuje mi, że mogę pisać, nie? I naciskam na klawiaturę i nic.
No. A to nie wiem, no ale C S czasami jest zbugowany teraz. Oni już mogą mieć bronię, nie?
Nie mogę. Spalę za B S A.
Nie, on znowu gra.
Na lewo?
Dostał nade'em. Tak, tam jest, no, na lewo. Uważaj, bo tam jest ten.
Nie, był.
Kurna, akurat się odwróciłem, ale on z X M-em grał.
Ja nie lubię po prostu, jak nie znam mapy, bo nie wiem, jak mam się zachowywać. No, czy tu można dojechać, jaki jest kąt, ja...
No, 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 no.
Chłopie, ja nie umiem wychodzić po tej lewej, bo cały czas chadzę, o taczkę haczę.
<laughs> Uważaj, nade. Kurwa, ten to wie, kiedy to rzucić.
B sie, B sie. No i znowu ta taczka bana.
Okno chyba może być, tak mi się wydaje, że słyszałem okno. Okno, no. Gdzie on jest, Krystian?
Okno jest okno, okno, okno.
Jeden okno, okej.
Jest okno, strzela coś, podejdźmy.
Aha, bo i ostatni został tylko.
Dobra, wejdź tu, plantuj czy coś.
Nie, dobra, dobra, ja plantuję, bo ja zaraz dostanę. Wszystko.
Jak mi wyjdzie od góry, to y, disconnect jest.
Jest góra, dobra, z dead.
Nice.
Ej, mamy już remis, jest dobrze. Nie przegrałem żadnej gry dzisiaj.
Uff. No nice.
Ja...
Ja przegrałem wszystkie, więc dla mnie to dzisiaj jest sukces.
<laughs>
Trzeba dostawać pisma z urzędu, żeby to zaczynało działać.
Ej, naprawdę, ja, że ja Puzona niszczę, to jest coś, to trzeba zapamiętać, zapisać w kalendarzyku.
Plecy już robią. Puzon już jest w, do dupy strony.
Kurna, był tam! Dobrze głowę widziałem! Jak się skampił! Dobra, oni mają kałachy teraz.
Dobra, yy, poczekamy na plecy, bo Puzon skróci.
No, no, no. Albo Krystian, oni oboje w sumie.
Jeden. To zostań na plecy, ja tu coś po pomieszam.
Dobra.
Spróbuj plecy zabić.
Czekaj, uważaj, flash. Dead.
Nice. I dwa na jeden. Ma ostatni w B S-ie. Zero ma, zero ma, w B S-ie jest. Poszedł do B S-a. Masz go tu zaraz.
Nie mam czym go rzucić tam. Dobra, wrócę tam. Mam czasu, kupę. Może o tym samym pomyślał.
Ale mind game. Rzuć teraz smoka takiego z dupy na prawo.
No.
W ogóle tam gdzieś na prawo.
Ale on chyba usłyszy, jak ja zawleczkę będę ten.
Aha.
Tak mi się wydaje. Ja pierdzielę, patrz co on zrobił! To samo, my się obchodzimy. Dobra, zaczekam.
piętnaście, piętnaście.
Najgorsze jest to, że nie wiem skąd on wyjdzie.
Smoku. Smoka masz. Sześć. Nice.
Dobra! <laughs> Jest!
Ula la.
Jezus, jak dobrze go wyczekałem. Ostatnia sekunda, do sekundy.
Pięknie.
Dobra, G G.